Z Karoliną jesteśmy przedstawicielami firmy TFP, producenta opakowań z tektury falistej. Od 17 lat pracuję w firmie i nie zauważyłem przez te 17 lat w naszych opakowaniach występowania mączniaka prawdziwego. Wewnątrz opakowań rzekomego również nie zauważyłem, więc bezpiecznie można pakować Państwa produkty do wewnątrz naszych opakowań. Ja pracuję w dziale sprzedaży, dołączyłem do zespołu sprzedaży kilka lat temu. Oddam głos Karolinie, opowie troszeczkę o firmie.
Witam Państwa. Ja rozumiem, że Państwo się spieszą, więc naprawdę chcemy tutaj króciutko opowiedzieć. Firma TFP jest firmą z 30-letnią tradycją tu na rynku polskim. Jesteśmy producentem tektury falistej i opakowań z tektury falistej, z tektury litej. Mamy dwa zakłady produkcyjne, jeden tu w Kórniku pod Poznaniem, drugi w Babimoście, to są okolice Zielonej Góry. Produkujemy opakowania szare, transportowe, produkujemy opakowania z nadrukiem, różne technologie nadruku, różne ilości, różne konstrukcje. Generalnie wygląda to mniej więcej tak, że Państwo jako klient przychodzą do nas, mówią, czego Państwo potrzebują, czy Państwo chcą zapakować jedną butelkę, czy 6 butelek, czy 12, czy to ma być opakowanie prezentowe, czy to ma być opakowanie do transportu. My Państwu podpowiadamy naszą wiedzą, jakie to by mogło być opakowanie i wtedy razem wspólnie jakby dochodzimy do konsensusu i my wtedy dla Państwa te opakowania wyceniamy. Także nie mamy czegoś takiego, że mamy sklep po prostu, że tam są konkretne opakowania, które Państwo mogą sobie jak w sklepie wybrać, tylko razem projektujemy te opakowania, wyceniamy i dla Państwa produkujemy. Jeżeli chodzi o ilości, bo tu już były takie pytania często, jakie ilości, jeżeli to ma być produkcja na maszynach, no to ilości zaczynają się powiedzmy od 3000 w górę i wtedy to jest taka maszynowa produkcja i te opakowania są w bardziej atrakcyjnej cenie, można powiedzieć. Natomiast jesteśmy też w stanie wyprodukować opakowania w mniejszej ilości. Mamy do tego przygotowane maszyny, na przykład maszyna do nadruku cyfrowego pozwala nam drukować opakowania w mniejszych ilościach bez konieczności kupowania narzędzi.
Można też zrobić tak, jak tu z jednym z panów rozmawiałam, że zamówić w większej ilości, zebrać się w kilka osób, zamówić w większej ilości opakowania, a zróżnicować je tylko nadrukiem. Tak, że na przykład zamawiamy 3000 kartonów, a 500 kartonów będzie miało taki nadruk, a 500 inny i tak dalej. Także różne są możliwości, także zapraszam Państwa do podejścia do naszego stanowiska tam w okolicach schodów. Możemy sobie porozmawiać na ten temat i na pewno coś Państwu zaproponujemy.
Z częścią winiarzy lubuskich tutaj widzę znajome twarze, niektórzy są moimi znajomymi, z którymi współpracuję, niektórych znam z widzenia, z niektórymi z Państwa miałem dopiero zaszczyt się spotkać wczoraj, dzisiaj. Mamy wypracowaną taką strategię właśnie zebrania kilku grup winiarzy, składania zamówienia grupowego, wtedy jest bardziej atrakcyjna cena, więc zapraszam do naszego stoiska numer 2 w celu omówienia szczegółów technicznych. Doradzimy tutaj od strony technicznej, od strony nadruku. Zapraszamy.